To jest, moi drodzy, jedyny kraj w regionie, który łączy po pierwsze stabilną gospodarkę, bo ta gospodarka, cokolwiek o niej nie powiedzieć, jest bardzo stabilna. Łączy też turystykę premium, łączy swobodę finansową, daje możliwość też trzymania pieniędzy poza Unią. Tutaj akurat mógłbym dodać, że takim krajem wiodącym jest Kambodża, gdzie również zajmuję się obsługą kont bankowych dla Polaków, którzy chcą uciec spod kontroli unijnej i mieć konta bankowe poza systemem C R S. Jest też wysokie R O I z wynajmu i inwestorzy dlatego upodobali sobie ten teren i ludzie chcą po prostu też uciec od tego europejskiego fiskusa, biurokracji i wszechobecnej już w Europie kontroli. Tajlandia właśnie, czy ten region cały daje tą możliwość. I największy boom jest dopiero przed nami. Według tajskiej agencji turystycznej w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku liczba turystów ma wzrosnąć w takich widełkach do trzydzieści jeden trzydzieści trzy miliony, a przychody mają wzrosnąć z tej turystyki o dziesięć, a nawet czternaście procent. To będzie sezon, jak zapowiada tajska agencja turystyczna, o którym będzie mówić się latami. Nie ten, który już w tym momencie nadchodzi, tylko ten następny, dwa tysiące dwudziesty szósty dwa tysiące dwudziesty siódmy.